Witam Państwa w piątek dwudziestego drugiego stycznia. Dzisiaj tylko krótkie przypomnienie aktualnej sytuacji technicznej indeksów marcowej serii kontraktów. Od wczorajszej sesji nie zaszły bowiem jakieś istotne zmiany, choć generalnie różnica polega na tym, że to popyt wywiera dzisiaj na rynkach większą presję. I w efekcie mamy ruch, który zmierza w tej chwili na WIG dwadzieścia do eksponowanej przeze mnie strefy oporu tysiąc siedemset trzydzieści siedem pięćdziesiąt trzy. Tak jak sugerowałem ostatnio, no, pokonanie tej strefy byłoby już jakimś uwiarygodnieniem działań zainicjowanych w dość ważnym przedziale wsparcia tysiąc sześćset siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt sześć, choć tak naprawdę tą pierwszą zaporą podażową wytyczoną na bazie całego trendu spadkowego jest niezmiennie węzeł tysiąc osiemset dwadzieścia jeden trzydzieści jeden. A więc w pierwszej kolejności warto nadal obserwować strefę trzydzieści siedem pięćdziesiąt trzy. Na kontraktach doszło wreszcie do przełamania strefy intradayowej strefy oporu tysiąc siedemset siedem tysiąc siedemset dwanaście. Po tym wyłamaniu popyt umocnił, umocnił się i w efekcie mamy już niemalże test poziomu tysiąc siedemset trzydzieści pięć, to jest pojedyncze zniesienie trzydzieści procent pokazywanej podfali spadkowej, w okolicy którego to zniesienia przebiega zielona median line, intradayowy opór techniczny, no ale większe znaczenie bezsprzecznie posiada obszar pięćdziesiąt sześć, tysiąc siedemset pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt jeden, czyli analogiczny węzeł podażowy w stosunku do strefy trzydzieści siedem pięćdziesiąt trzy na indeksie WIG dwadzieścia. I dopiero w sytuacji takiego trwałego pokonania węzła pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt jeden moglibyśmy mówić o no już relatywnie dużym sukcesie popytu. To stanowiłoby zapowiedź kontynuacji ruchu odreagowującego. Sygnał negatywny w moim odczuciu to w pierwszej kolejności powrót kontraktów poniżej, poniżej strefy tysiąc siedemset siedem dwanaście, ale tutaj większe znaczenie przypisałbym lokalnej intradayowej zaporze popytowej tysiąc sześćset osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt jeden, wyznaczonej na bazie sześćdziesiąt jeden i osiem bieżącego ruchu wzrostowego, ale tym kluczowym elementem jest tutaj ta przełamana górna linia kanału, która w tej chwili wzmacnia nam intradayowy, intradayowe wsparcie osiemdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt jeden. Ta linia zgodnie z zasadą zmiany biegunów powinna teraz właśnie funkcjonować jako wsparcie techniczne. No i niezmiennie indeks DAX w ujęciu tygodniowym. Tutaj mamy do czynienia ze wzrostem aktywności popytu w rejonie ważnego średnioterminowego wsparcia dziewięć tysięcy dwadzieścia pięć, dziewięć tysięcy dwieście siedemnaście, ale o Sygnale wskazującym na no, taką nieprzypadkowość tych obecnych działań podejmowanych przez popyt moglibyśmy mówić dopiero w momencie powrotu indeksu ponad przełamaną dolną linię kanału i przede wszystkim zniesienie trzydzieści osiem i dwa, to jest poziom dziesięć tysięcy sto dwadzieścia trzy. Bardzo podobnie S and P. Wspominałem wczoraj o dość wyrazistej reakcji popytu na wsparciu Fibonacciego tysiąc osiemset piętnaście dwadzieścia cztery. Wczoraj również sesja przebiegła pod znakiem, znakiem wzrostu aktywności popytu, ale no nie była to na tyle silna tendencja, by bykom udało się pokonać opór tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem. Pierwsza zapowiedź być może większego odreagowania to dopiero właśnie konieczność pokonania strefy tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt osiem na indeksie S and P. Dziękuję bardzo.